Cześć, witajcie w ReviewPL. Dzisiaj poświęcimy trochę czasu na bardzo ciekawą produkcję RPG. Zapewne wielu z Was już domyśliło się, że będzie to Wastelands 2. Jeśli znudziliśmy się nowymi RPGami i chcemy wrócić do korzeni tego gatunku z bardzo estetyczną i ładną grafiką, Wastelands 2 to chyba jedyny tak dobrze odwzorowujący nasze wymagania tytuł. Pierwsza część powstała w 1998 roku, do jego kontynuacji czekaliśmy prawie 20 lat. Pytanie tylko, czy gra faktycznie ma w sobie to coś? Studio inXile Entertainment z Brianem Fargo, twórcą poprzedniej części, bardzo starało się oddać prawdziwą duszę RPG w tej produkcji. Projekt wystartował na Kickstarterze i zebrał około 3 miliony dolarów. Gra toczy się w USA po wojnie nuklearnej. Ci, którzy przeżyli, albo stali się szaleńcami, albo zmutowali, lub próbują żyć dalej jak prawie cywilizowani ludzie. Wcielamy się w jednego z niewielu żołnierzy armii amerykańskiej, od tego czasu nazywanych Desert Rangers. Jak to bywa w tego typu grach, twórcy położyli duży nacisk na rozwój postaci, jej umiejętności. Na samym początku możemy złożyć naszą czteroosobową drużynę poprzez specjalny kreator w oldschoolowym stylu. Wastelands 2 jest grą bardzo złożoną. Zachowania napotkanych przeciwników, NPC-ów oraz środowiska zależą od wielu czynników. To, jak rozmawiamy w dialogach, jak gramy i jakie rozwiązania preferujemy, wpływa na przebieg całej fabuły. Produkcja, oprócz już wspomnianego wcześniej powrotu do twardego RPG, ma swój osobisty, niepowtarzalny charakter i jest bezlitosna. Rozgrywka opiera się o system turowy. Podczas przemieszczania się pomiędzy dużymi lokacjami możemy trafić na wiele pułapek i to, czy je ominiemy lub dostrzeżemy na czas, zależy od umiejętności naszych członków drużyny. Jeśli macie pod ręką Wasteland 2, musicie koniecznie zagrać w tą grę, która prezentuje prawie wymarłą epokę RPG-ów, nie stawiających na bezmyślną fabułę i proste rozwiązania. Tutaj będziemy musieli użyć swojego rozumu i zmierzyć się z bezwzględnymi wrogami, którzy nie potraktują nas taryfą ulgową i nadstawią kark, gdy tylko naciśniemy spust naszej strzelby. Dzięki za dotrwanie do końca. Zapraszam do komentowania i oceniania tej gry. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Cześć!